Jakie plany na święta? Okraść Mikołaja z paczek. Mam nadzieję, że Mikołaj będzie dobry, będzie miał prezenty dla mnie jakieś. A jak nie, to po prostu zrobię napad na Mikołaja. A co mi tam? Nie ma to tamto. Chupacabra! Pan Chupacabra gra na TORO. Zobaczcie, jakie wyposażenie tutaj bardzo dobre. Wenta, staba, eksperymentalne wzmocnienie, super. Co można robić na święta? Wbijać 100 na styczeń, dokładnie. Ale to jest losowanie na dziesiąteczki, ale nie ma arty, więc taka pozycja niecodzienna. Najczęściej gracze... Aha. Coś się... Aha. Widzowie? Zepsuliście wota. Co żeście zrobili? Zepsuliście bitwę, wota i wszystko. Koniec. To by było na tyle, widzowie. <laughs> Koniec, kurna! Nie ma grania takiego. W dupach się poprzewracało. Powtórkę oglądać by chciał, no. Czyli ty to jakieś tutaj pod mapą strzały mogą wylądować. Nie wiem, co to było, ale coś się popsuło. Tak to jest, jak się ma haki do wota. Dobra. Ale już tak na serio, nie wiem, co się stało, ale coś się zbagowało. Więc masz fajne wyposażenie, dla mnie najlepsze. Więc już masz u mnie plusa. Masz u mnie plusa, bo fajna pozycja, sprytna przy tym losowaniu. Najczęściej ludzie jadą tu, jak twój kolega. Pojechałeś tu, spoko, bo nie ma arty. Jak jest arta, ta pozycja jest beznadziejna, bo arta zawsze strzeli w ciebie. Wiem to, bo sam bym strzelał w ciebie jako arciarz. <laughs> No, więc bardzo ładnie. Na razie bardzo imponujący początek, świadczący o tym, że masz mózg. Gratuluję, masz mózg. To już dużo ode mnie. Jak masz mózg, gościu, to wow. <laughs> Długo gram wota? No, już będzie z 2 dni. 2000 dni. <laughs> Razy 10.
Chyba z rzędu. Tutaj trzeba powiedzieć sobie, że rywale mają ogromną liczbę niszczarek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie wszystkie są wykryte, ale wyjeżdżasz, jeśli tu coś jest, możesz oberwać. Zobaczymy. Jest! O właśnie, o tym mówię, o tym mówię. Na szczęście nie mierzę w ciebie. Nie ma czegoś takiego jak liczba godzin w wocie. Nie ma takich danych. No na szczęście straty, które ponosisz, są dość skromne. Celowanie bardzo dobre. Piechota do wota? Nie no, to jest bardzo zły pomysł. To jest gra o czołgach, a nie o piechocie. Uważam, że nie byłoby to dobre. Tutaj akurat można powiedzieć, że bohater ma tą górkę, która go osłania, więc to, co robi, nie jest głupie. Jeśli wyjedziesz tu, to będzie dość głupie, ale jeśli tu zostaniesz, to jest to sprytne. To nawet jest pochwała kolejna. Ładnie. Ładnie, że nie zjechałeś tam, bo to by było, mówię, niebezpieczne. Widać też, że myślisz o tym, aby doładować pociski. Oba są bardzo dobre, Ryczko. Oba polecam. No ten strzał ostatni taki już trochę bez sensu. Wydaje mi się, że musisz interweniować jakoś. Może tego Chariotera skończyć. Tak chciałbym zobaczyć jakiś ruch u ciebie. O niestety. Wydaje mi się, że mogłeś tam wjechać po Chariotera i bezpiecznie go porobić, tak moim zdaniem.
Bohater wycofał się. Czy to jest dobra decyzja, że się tutaj wycofał? Widzi, co się dzieje. 6 do 8. Rywale mogą nacierać właśnie tą drogą. Ogryzek jeden, drugi fullowy. Na początek groźniejszy Turtle. Choć w sumie Giesor też groźny. Kari. Każdy po troszku. Czy warto doładować? Nie, nie warto. Warto strzelić i się teraz schować i uspokoić sytuację. To była dobra decyzja, żeby się wystrzelać, bo teraz jest czas na analizę. Pamiętajmy oczywiście, że tu mamy czołg włoski, więc pierwszy pocisk ładuje się najdłużej, drugi wolniej i tak dalej. Przyznaj się, multi, ile ciupiesz. No nie wiem, ile mam godzin w ocie, no. Na razie muszę ci powiedzieć, że bardzo fajnie grasz tą bitewkę. Flashy, dziękuję za prezencik dla Andika. Andik, gratki! Gratki, gratki, bratku. Dziękuję, Andiku. Pięknie, że jesteś. Dziękuję, Flashy, za twój prezent. Teraz są te jakieś rabaty na te subskrypcje. Fajnie, bardzo dziękuję. Dobry wieczór, Romper CS. Buraska na snajpie. Padł twój plutonowy. Sytuacja robi się bardzo trudna. No, wydaje mi się, że w tej sytuacji od prawej strony byłoby lepiej, aby Buraska nie miała bicia. O właśnie, od prawej strony. Naprawdę identycznie myślisz jak ja. Ja uważam, że dobrze myślę w tej sytuacji i bitwa pokazuje, że dobrze myślisz. Także naprawdę wszystko robisz dla mnie idealnie. Teraz Giesor. Starczy pocisków, trzeba się wystrzelać. To będzie oznaczało słaby DPM, trzeba go zdjąć. Szkoda, że go zdjął Charioter. Pocisk zmarnowany, ale bohatera to nie jest wina. Nie wiedział, że Charioter strzeli. Teraz przydałoby się doładować dwa pociski co najmniej, a najlepiej cztery. Cześć prezes, siema! Na spokojnie doładować, doładować. Ja bym uważał, że warto byłoby od lewej strony wyjechać, ale mając cztery pociski. Od prawej wybierasz. Nie wiem, czy to jest takie dobre. Nie wiem, czy to jest tak dobre, ale zobaczmy. A prezes, przepraszam w takim razie, kurde. Ładnie buraska porobiona.
E50M na dwa strzały. Czy on się wycofał? Nie widziałem twoich wiadomości, prezes, przepraszam. Chyba się wycofał tym E50M do krzaków, może tu się wycofał. Cicho się, więc i tak miło. Fajnie, fajnie, bardzo dziękuję. Jest E50M, czy wyjazd na niego byłby dobry? Trzeba! To nie jest kwestia tak czy nie. Trzeba kurka go porobić. ISA 2M, panie Wasser. Oczywiście ISA 2M. Chyba że planujesz czołg sprzedać, wtedy fałkę. Dał ci pesteczkę. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, żeby nie przodował! Pięknie, no. Za bardzo się cackałeś z nim. Chciałeś go porobić bez straty, ale on ma 330 penetracji na goldzie, nie dał rady. Rywale przejmują bazę. Kto przejmuje bazę? Raczej Su. Trzeba jechać. Na tej mapie łatwo się zbija stąd. Stąd polecałbym. Leci. O, jest Su. A jednak to on. No to jest jego koniec. Brawo! Przecież dzisiaj, Kacper, była bitwa 10 tysięcy na Hori. Kacper, co ty? Dzisiaj były same fajne bitwy. No co ty gadasz? Widzowie wysyłają kozackie bitewki. Pięknie i... Uwaga! No! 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 Jest! Siódmy! Piękny wynik. Brawo, brawo, panie Chupacabra. Niesamowita bitwa, uważam. Dużo się działo, intensywnie, brawo. 8700 na Toro. Dziewiątce, kurde. 2400 asysty. 400 tysięcy kasiory. Wow. Plutonowy 2400, ukradłeś mu damage. <laughs> Nie no, naprawdę. Świetne wyposażenie, świetna gra, świetne decyzje. No, kurde. Wow. Bitwa marzeń na takim czołgu. Szef totalny, kolega. Szefikson.